Cześć wszystkim, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie Studia Ruchu Czystych Serc.
Dziś poruszymy kolejny temat, a jest nim sumienie. Dowiemy się, czym jest sumienie, jak można je kształtować, co wpływa na sumienie, a także jak my sami możemy rozwijać swoje sumienie. Zapraszamy. Dziś po raz kolejny w naszym studiu witamy serdecznie naszego wspaniałego gościa, a jest nim siostra Maria Kwiek, Urszulanka Szara od Serca Jezusa Konającego. Siostro Mario, dziś poruszymy jakże ważny temat, jakim jest sumienie. Wielu ludzi boryka się z różnymi uzależnieniami, wchodzi w niewłaściwe relacje, ma żal do siebie, próbuje zaczynać od nowa, ale to nie wychodzi. Z tym się wiąże ściśle sumienie, sumienie człowieka. Czym tak w zasadzie jest sumienie?
Powiedziałaś coś bardzo istotnego, to wiąże się z sumieniem człowieka. Czasem my mówimy o takich ludziach, jak wyrządzają krzywdę sobie i innym, że są ludźmi bez sumienia. To pytanie, czym jest sumienie, ma ogromne znaczenie. Sumienie jest darem Pana Boga, jest głosem Boga, który rozbrzmiewa w naszym wnętrzu. Bóg do nas mówi poprzez sumienie. O różnych sytuacjach życiowych mówi, jak postępować, jak mamy żyć. Tylko ten głos trzeba usłyszeć. O tych, co powiedziałaś, to gdzieś się zagubili. Gdzieś nie usłyszeli głosu Pana Boga, gdzieś zaczęli iść w inną stronę i dlatego coś się stało też z ich sumieniem, że ono nie działa. W sumieniu zapisane jest prawo naturalne. W związku z tym każdy człowiek ma dekalog we wnętrzu, czyli mógłby jakby przymierzyć się do tego, czy wypełnia to, co Bóg mówi, czy nie wypełnia. To jest jako dar. Ale nikomu sumienie nie zostało dane w gotowej formie. Nikt nie ma tak, że się urodzi i od razu umie rozróżniać wszystko, co jest najlepsze, co mniej dobre, co złe, tylko po prostu rodzice najpierw kształtują dziecku sumienie. I teraz o tych zagubionych ludziach, o których ty powiedziałaś, którymi też możemy być i my, bo w każdej chwili możemy się gdzieś zagubić, to może się okazać, że rodzice nie zwrócili uwagi na wychowanie sumienia, na kształtowanie sumienia. Dlatego też, jeżeli jesteśmy już w takim wieku, że jesteśmy ludźmi dorosłymi, to kształtowanie sumienia spoczywa na naszych barkach. To my już coś z tym musimy zrobić, ale żeby móc coś z tym zrobić, trzeba by coś więcej wiedzieć.
A jakie funkcje spełnia to nasze sumienie?
Sumienie spełnia trzy takie podstawowe funkcje. Po pierwsze, pomaga rozróżniać, czym jest dobro, a czym jest zło.
Dalej, nie tylko rozróżnia. Druga funkcja, sumienie nakłania do wypełniania dobra. Gdzieś jest ten wewnętrzny głos, zrób to, albo ostrzega przed złym krokiem, przed złem. I wtedy ostrzega, nie rób tego. I często małe dzieci mówią, bo ja tak chciałem to zrobić, prawda, ale ja nie chciałem tego zrobić. Gdzieś jak rodzice podejmą taką rozmowę, to pięknie mogą dzieci poprowadzić. To jest druga funkcja, nakłania do dobrego, ale ostrzega przed złem. A trzecia funkcja sumienia, że sumienie staje się sędzią, czyli sędzia o czymś mówi. Jeżeli było coś dobrego, to sumienie nagradza, chwali, cieszy się, jest radość w środku, jest pokój. Ale jeżeli jest sytuacja taka, że coś złego się zadziało w moim życiu, to sumienie będzie mnie upominać. Mówimy, mamy wyrzuty sumienia. Jest takie niezadowolenie, jest człowiek taki, no po prostu traci jakby humor, jest zły na siebie, że coś zrobił, nie potrafi jak się sobie nawet i przebaczyć. Dlatego proszę zobaczyć, jak istotne są te trzy rzeczy. Czyli rozróżnianie dobra i zła, nakłanianie do dobra, a ostrzeganie przed złem i dawanie pochwalenie za czyn dobry i wyrzuty sumienia za czyn zły. Jak dzieciom, jak młodzieży, jak dorosłym ludziom przybliżyć sumienie? Można takie pytanie postawić. Ja bardzo lubię porównywać sumienie do peryskopu. Peryskop wysuwany z łodzi podwodnej na powierzchnię wody patrzy, czy nie ma kogoś, jakiegoś wroga. Czyli sumienie ma czujność, prawda? Dalej. Można porównać do radaru. Radar przeczesuje niebo i patrzy, czy coś się tam nie dzieje niewłaściwego. Czyli jakby takie ostrzeżenie przed złem. Można sumienie do urządzeń nawigacyjnych w samolocie przyrównać. Jak działają, to wszystko jest dobrze, ale jak nie działają, to jest tragedia, prawda? Sumienie również można do jakiegoś alarmu przyrównać, że on daje sygnał uważaj, uważaj, bo coś się dzieje złego. Albo uważaj, bo coś się ma wydarzyć, bądź czujny. Jezus mówił, czuwajcie i módlcie się. Czyli daje taką niesamowitą wskazówkę, żeby była ta refleksja, czyli jakby to spotkanie z Bogiem w sumieniu i z tej refleksji wynika, co ja mam robić dobrego, a jakiego zła unikać. Niektórzy mówią o busoli, która pokazuje kierunek. Sumienie pokazuje nam kierunek. Pokazuje dokładnie kierunek. Dlatego proszę zobaczyć, gdyby się głębiej przyjrzeć, na czym bazuje sumienie, to bazuje na dwóch wielkich sprawach. Na rozumie i na woli. To jest to, czym jesteśmy Podobni do Boga, jesteśmy obrazem Boga, bo mamy w sobie właśnie rozum i mamy wolę. I teraz tak, rozum w działaniu sumienia zawsze ma prowadzić do prawdy, rozpoznawać prawdę. Czyli jak nie ma refleksji, to sumienie się nie posługuje się do sumienia, musi być refleksja. Dalej, wola zawsze jest ukierunkowana na dobro. Prawda i dobro. Dwie bardzo istotne wartości w moim życiu. Jeżeli ja potrafię rozpoznać prawdę, to ja mogę iść wolą ku realizowaniu tej prawdy. Czyli jedno i drugie jest bardzo istotne. Można powiedzieć, że to są dwa filary sumienia. Na tych filarach sumienie się wspiera, na tych filarach sumienie działa. Ale sumienie ma bardzo delikatny głos. I dlatego wrażliwość człowieka na Słowo Boże, w czasie spotkania z Panem Bogiem, na Boga właśnie, to otwieranie serca ma ogromne znaczenie, jeżeli chodzi o działanie sumienia. Bo sumienie wtedy działa dobrze, kiedy jest pewne i kiedy jest prawdziwe. Pewne musi być. Ja muszę być pewna, że to jest rzeczywiście dobre, prawda? Prawdziwe, że ono mnie nie myli, że ja nie poddaję się jakimś czemuś subiektywnemu, tylko obiektywnie widzę. I to jest zadanie rodziców, żeby potrafili, wychowując, wesprzeć dziecko, człowieka, potem sam człowiek, jak już dojrzewa, dorasta, żeby ukierunkować swój rozwój na to, żeby była coraz głębsza refleksja i coraz większa czujność.
Czyli sumienie jest czymś, co my kształtujemy, którego się uczymy odróżniać dobro od zła, ale to na pewno jest coś, co to sumienie niszczy.
Tak. Sumienie niszczy zawsze egoizm. I proszę zobaczyć, miarę rozwoju weźmy małego dziecka. Najpierw dziecko jest 100% egoistą. Potem przez wychowanie rodzice ukazują, że można robić coś dobrego, że można komuś sprawić radość, że można wprowadzać zgodę, pokój, można mówić prawdę. Jeżeli rodzice to rozwijają, to wtedy sumienie spełnia swoją rolę. Ale jeżeli rodzice nie otwierają dziecka na realizowanie miłości, no to on pozostaje na etapie egoisty. I są takie dzieci, które rosną jako młodzieńcy, jako dziewczęta, nadal są egoistami. Bo po prostu sumienie stoi w miejscu, się nie rozwija, bo rodzice nie zwrócili na to uwagi, nie pokazywali, jakby nie odkrywali tego wszystkiego, co Pan Bóg w środku zapisał. I w takiej właśnie sytuacji sumienie może być uśpione, bo nierozwinięte, uśpione, w związku z tym nie mówi, co jest dobre, a co jest złe. Człowiek sobie wybiera, co chce. Albo może być taka sytuacja, że jest jakby bezduszne. Bezduszne, po prostu robię zło i nie mam żadnych wyrzutów, nic nie dzieje się. Nie ma w moim sumieniu na przykład granicy między dobrem a złem. Jest jeden bałagan. Może być taka sytuacja, że sumienie przestało informować o dobrym czynie i o złym, czyli zaczęło milczeć, zamilkło.
I człowiek działa, ale niestety sumienie nie mówi, słuchaj, robisz źle. Są jakby zabite wyrzuty sumienia. Może być takie sumienie też faryzejskie, takie zakłamane. Pamiętam taką rozmowę z młodym człowiekiem, który mówi, ja stale kłamię. Ale dlaczego? No i teraz jest pytanie, dlaczego? Albo żeby siebie wywyższyć, albo żeby ukryć jakąś prawdę, albo żeby zaimponować komuś. No różne są przyczyny. W związku z tym każda taka sytuacja, kiedy sumienie jest zniszczone egoizmem, musi być osobno rozpatrywana. Ja muszę poszukać przyczyn, zadawać sobie pytanie, dlaczego ja taki jestem człowiekiem. Taka sytuacja, kiedy nie jest wychowane sumienie, no to nie będzie pragnienia budowania relacji z Bogiem, bo Bóg jest niewygodny, bo Bóg mówi kochaj, a sumienie idzie w stronę egoizmu. Egoizm niszczy relacje z Panem Bogiem. Więcej, niszczy konkretnie relacje z Kościołem. Dlatego, że nie ma otwartości na miłość, a wszystko budujemy. Cała moralność człowieka opiera się na miłości. Tak Jezus nam to przedstawił. Zatem jeżeli ja nie żyję w zgodzie z sumieniem, to skłaniam się do nieuczestniczenia w mszy świętej, bo to jest obciążające, to jest męczące. To ja po prostu rezygnuję z modlitwy, no bo modlitwa może rozbudzić coś, co mi się nie podoba. Zatem ta sytuacja, kiedy jest egoizm we mnie, może spowodować, że sumienie w ogóle nie będzie spełniało swojej funkcji, o czym mówiliśmy w pierwszym pytaniu. Jak nie spełnia swojej funkcji, to jest bardzo trudne. Można zapytać, jakie to są sytuacje, kiedy sumienie nie działa tak, jak powinno. Najpierw można powiedzieć, że jak sumienie mówiło, że coś jest dobre i złe, to egoizm będzie mówił, co jest przyjemne, a nieprzyjemne. Wybieram między przyjemnym a nieprzyjemnym. Przyjemnie jest na przykład pójść do kina, a nieprzyjemnie zostać z mamusią, która jest chora i leży w łóżku. No to pójdę do kina. Prawda? Przyjemnie jest na przykład gdzieś tam pobalować, a w domu jest sytuacja taka, że trzeba pomóc. No to pobalujemy. Wybieramy to, co przyjemne. Czyli zupełnie inny wybór jest. Egoizm wybiera zupełnie inaczej. Również egoizm będzie dążył do zrealizowania swojej przyjemności, a nie nakłaniać będzie do przyjemności, a sumienie będzie nakłaniać do dobra. Nie każda przyjemność jest dobrem. Przyjemnie wziąć narkotyk, ale nie jest to dobre dla człowieka, prawda? Czyli egoizm będzie dążył do zaspokojenia czegoś, co jest sprzeczne często z dobrem. Czyli w ten sposób jest to sumienie niszczone, bo utwierdza się w czymś, co jest niewłaściwe, co jest złe.
Egoizm nie bierze pod uwagę dobra innych. Ja się liczę. Moja przyjemność, czy pycha, moja wola. Ja mam rację. Nie będzie się zastanawiał, czy to jest właśnie dobre, czy złe. Tylko to będzie, żeby moje ja było podkreślone. Sumienie będzie uwzględniało głos, delikatny głos sumienia, a egoizm będzie podkreślać głos taki, który jest bardzo natarczywy, taki agresywny. Głos egoizmu jest natarczywy, zrób to koniecznie, idź szybko, załatw to. Takie napięcie w kierunku właśnie przyjemności. I dlatego też sumienie będzie zawsze liczyło się z konsekwencjami, które licząc konsekwencjami, to ja liczę się z wiecznością. A egoizm nie będzie liczyć się z wiecznością, tylko z tą chwilą obecną. Ja w tej chwili muszę mieć. Żyje się raz, ja to muszę mieć, prawda? Wszyscy tak robią. To są właśnie te takie momenty, które bardzo często są podkreślane w środkach masowego przekazu, to ci się należy, prawda? Akcentując przyjemność, a nie akcentując dobra. W tej przyjemności może być dobro, ale nie zawsze tak musi być. Proszę zobaczyć, zatem sumienie może być zniekształcone przez głos egoizmu. I mamy takich ludzi, którzy idą, chcą budować relacje, załóżmy, że relację koleżeńską, potem jakiejś sympatii, relację narzeczeńską, ale idzie się w kierunku egoizmu. I albo jest jedna osoba egoistą, albo dwie osoby są egoistami, wchodzą w życie małżeńskie, z dwóch egoistów nie będzie żadnej miłości, nie będzie owocu, która daje radość, pokój, która daje cierpliwość, daje prawdę, zgodę. Tego nie będzie. I dlatego małżeństwo, które powstaje z ludzi kierujących się egoizmem, nie ma szans na przetrwanie. I to jest całe wielkie nieszczęście naszego XXI wieku, że jeżeli kładą ludzie na egoizm, to niestety czasem to trwa króciusieńko, a potem zostają dzieci bez matki albo bez ojca i jest wiele bólu i jest wiele cierpienia. Chciałam przeczytać tak pięknie, co Jan Paweł II, nasz papież Polak, mówił. Czuwam, to znaczy, że staram się być człowiekiem sumienia, że tego sumienia nie zagłuszam i nie zniekształcam. Nazywam po imieniu dobro i zło, a nie zamazuję. Wypracowuję sobie dobro, a ze zła staram się poprawić, przezwyciężając je w sobie. To taka bardzo podstawowa sprawa, której nigdy nie można pomniejszyć, zepchnąć na dalszy plan.
To teraz może na zakończenie podpowie nam siostra, jak rozwijać te nasze sumienia.
Najpierw starać się o budowanie relacji z Bogiem, bo jeżeli Bóg mówi do nas przez sumienie, no to jeżeli ja tej relacji nie pogłębiam, to nie za bardzo słyszę, co Bóg do mnie mówi. Dalej, jeżeli ja staram się budować relację z Bogiem, to jest kolejny krok w kształtowaniu sumienia, starać się wypełniać Jego wolę. Bo jeżeli wypełniam Jego wolę, to wypełniam dobro. Dalej bardzo ważne jest, żeby przeżywać radość bycia sobą. Człowiek ma się cieszyć sobą. Jest w rękach Pana Boga. Jest tutaj po to na ziemi, żeby wypełnić jakiś Jego plan. Bóg nam zaufał, pomyślał, dał nam dary do spełnienia tego planu. Chce nam w tym wszystkim dopomagać. Dlaczego mamy iść przez życie ze zwieszoną głową? Zatem w sumieniu kształtować trzeba też i radość. Na pewno bardzo ważne jest, żeby poznać swoją wartość, swoją tożsamość, wartość, kim ja jestem. Jestem córką, jestem synem Boga. Jak ja mam tą wartość, to ja też w sumieniu mam poczucie godności osobistej, ale to nie tylko, że jestem córką i synem Boga, to jest jeszcze coś o wiele więcej. Jestem jedyną osobą taką, nie ma drugiej takiej na świecie. Jestem kimś niepowtarzalnym, czyli Pan Bóg naprawdę jest niesamowity, jeżeli tyle miliardów ludzi zrobił różnymi. Każdy inaczej obdarowany, każdy ma inny plan, każdy ma coś innego, w szczególności sposób do spełnienia. Jeżeli ja chcę, żeby to sumienie kształtować, to ja muszę starać się o jak najwięcej refleksji w moim życiu. Zastanawiania się, dlaczego ja tak postąpiłam, dlaczego moje uczucia dają mi takie sygnały, o co chodzi w tej sytuacji, czego Pan Bóg ode mnie chce, jak mam się zachować, jak mam tę sprawę załatwić, czy mam to teraz zrobić, czy później, jakimi słowami kogoś upomnieć, w jakim momencie to zrobić. I to jest właśnie ta sytuacja, kiedy człowiek uwrażliwia swoje sumienie. I zawsze trzeba wiedzieć, że w sumieniu, kształtując pokorę, wygrywamy. Bo kiedy kształtujemy pokorę, żyjemy w prawdzie, a sumienie działa na prawdzie. To jest istotne, prawda? Także to jest ogromnie ważne. Też jest istotne, żeby mieć świadomość, że dobrymi czynami trzeba się cieszyć, że Bóg przeze mnie działa dobro, to Bóg działa, ale przeze mnie posługuje się mną, ale trzeba też wiedzieć, że jeżeli ja idę w odwrotnym kierunku niż Bóg do mnie mówi, czyli grzeszę, czyli dokonuję jakiegoś zła, to zawsze jest możliwość poprawy. Zawsze. I to jest taka niesłychana sytuacja, że Pan Bóg pomyślał, wiedząc, że człowiek jest słaby, żeby dać sakrament. Sakrament, który z powrotem jedna Zbliża, jednoczy człowieka z Bogiem i jednoczy człowieka z drugim człowiekiem. Sakrament pokuty pojednania. Sakrament niezwykły, który jest wielkim skarbem w Kościele i wielkim skarbem dla każdego człowieka. Bo przez ten szczególny sakrament Bóg mówi wielkie rzeczy do człowieka i pokazuje mu coraz głębszy świat, który przed nim stoi, świat Boży, świat nadprzyrodzony, pokazuje mu drogę, która prowadzi do nieba, drogę jak najprostszą, żeby człowiek nie przechodził przez niepotrzebne manowce, które go niszczą, krzywdzą i powodują, że człowiek traci swoją godność. To tak tyle, może tak o sumieniu na początek.
Siostro, bardzo dziękujemy za te ważne słowa i obyśmy tak potrafili przez całe życie dobrze kształtować nasze sumienie.
Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami i zapraszamy Was na kolejny odcinek studia, który będzie za 2 tygodnie.